You know, Grandma never pitied herself. In fact, she always told me she was grateful for her struggle.
Well, that's just it. What she endured, that gave her hope, right?
Yes, in fact, she used to tell me that, like, first generation immigrants work some, like, menial job. You know, they drive cabs, they deliver food. Second generation, they go to good schools and they become, like, a doctor or a lawyer or whatever. And the third generation lives in their mother's basement and smokes pot all day. <laughs> I mean.
She said that?
I think she was, like, just speaking generally about, like, the immigrant experience.
I lived in my mom's basement.
She was just
Dlaczego te dokumenty i te filmy fabularne są takie ważne w tych stosunkach polsko-żydowskich? Bo wydaje mi się, że zdejmują jakiś patos i odchodzą trochę od tego groźnego, grossowskiego tonu, od tonu takiego oskarżycielskiego, który powoduje u części polskiego społeczeństwa dystansowanie się od tematyki i kultury żydowskiej. I można też nakręcić film o tym, że nic nie wiemy o tym Holokauście. Że jesteśmy młodymi amerykańskimi kolesiami, którzy przyjeżdżają do Warszawy, bawią się na dachu hotelu. Jest to dla nas ważne, bo jest taka tradycja wśród Żydów amerykańskich, takich zorganizowanych wycieczek historycznych śladami przodków. Ale nie do końca wiemy, czy ta ciocia zginęła tu, czy ta ciocia zginęła tam i w którym roku to było do końca. Gdzieś budujemy tą naszą tożsamość na byciu Żydem, usprawiedliwiamy może jakieś uzależnienia, problemy. Mówimy o pewnej postgeneracyjnej traumie, usprawiedliwiając często codzienne problemy bohaterów, jak tutaj uzależnienia, depresję jednego z bohaterów Real Pain, Kierana Culkina. Co jest dobre w filmie Real Pain? Na pewno ciekawe jest pokazanie tego zmagania się z tym jarzmem Holokaustu, który naznaczył przodków, bez patosu. Natomiast obcesowe traktowanie tematu może szokować i tutaj możemy mówić o dekonstrukcji pewnego mitu, pewnej martyrologii, kiedy bohaterowie zgodnie z modą social mediów robią sobie zdjęcia przy pomniku Powstania Warszawskiego na Placu Krasińskich, naśladując pozy walczących.
What I'm talking about. Russian.
But it's amazing
To jest scena rzeczywiście taka dekonstruująca mit, dla wielu szokująca, bo rzeczy nie wypada robić tak, jak nie wypada tańczyć przy piosence o czerwonych makach na Monte Cassino. Te filmy pokazują, że czasy się zmieniły.
Word of warning, this will be a tour about pain.
Film dostał bardzo dużą dotację, był też bardzo promowany i uważam, że pewien potencjał aktorski nie został wykorzystany. Być może reżyser jednak skupiony w swoim aktorstwie nie miał czasu dopracować kilku rzeczy. I myślę, że to jest duża, duża. Także dla mnie to są piękne plenery i troszeczkę brakuje w nich właśnie tej substancji, korzystania tej grupy aktorskiej. Miał naprawdę duży potencjał, zbiera nagrody, więc nikt temu filmowi nie zaszkodzi. Mnie chyba bardziej przekonał film Treasure Julii von Heinz, który... Natomiast w filmie Real Pain są dwie sceny, które chciałabym pochwalić. Jedną z nich jest scena zostawiania kamieni dla zmarłych w budynku, gdzie no oczywiście już tych krewnych nie ma, polscy sąsiedzi nie zgadzają się na to. Ciekawa jest emocja tej tęsknoty do korzeni i zderzenia się z zimną rzeczywistością. To znaczy ci młodzi Żydzi przybywają do Polski, gdzie ich krewnych już nie ma i jedyne, co mogą zobaczyć, to muzea, obóz, pomniki. Więc nie bardzo wiadomo, co z tą emocją do końca zrobić, więc naturalnym pomysłem jest robienie sobie selfie z bohaterami Powstania Warszawskiego, co oczywiście dla Polaków jest dużym zgrzytem. Ciekawie uchwycone emocje, że przyjeżdżam do kraju moich przodków, tych przodków już nie ma, nie ma tych grobów, nie ma domów, nie ma nikogo bliskiego, nie ma do kogo się przytulić i nagrywamy się pod pomnikiem. Czyli to jest taka niezaspokojona tęsknota za korzeniami, za poszukiwanie niespełnione swojej tożsamości w świecie zupełnie obcym. Dziwi mnie trochę jednak podróż przez Polskę, gdzie w zasadzie nie spotykamy żadnych Polaków i nie wchodzimy z nimi w interakcję, bo pewnie dałoby się znaleźć ludzi, którzy tych przodków pamiętają. Eisenberg jakoś chce pokazać, że się nie da Nic pokazać, nie da się już nic odtworzyć, bo tutaj po prostu nic po tych Żydach nie zostało, nie da się tego nagrać. Dla mnie zgrzytem jest ta scena przechodzenia gęsiego przez obóz koncentracyjny, patrzenie takim pustym wzrokiem na obozowe obuwie ofiar, które na mnie zawsze robiło wstrząsające wrażenie, że ta scena jest trochę, trochę nieudana, że ten płacz tego Kalkina jest taki nieuzasadniony, że można było naprawdę z tą grupą aktorską dużo więcej zrobić.
And even those cups belong to my mother.
Dad, why do we have to leave?
Nie jest wasza własna. You know, Jews were
It was quite positive, I would say. Audience, I mean, cinema is in a difficult moment, and especially Jewish topics are it's not the best time for Jewish grief and Jewish stories, for sure, and that's the same in Germany. But the reviews were very good, and the reception, and I feel like people see it was important to have this film.
No miałam 15 lat.
Ja Janka szukam.
No.
There were dangerous times.
A wam? Wam?
I didn't speak English actually until I was 5. But the survivors had an expression in Yiddish, which I oftentimes use when I talk about our collective story, which is, for those of you who speak.
Pięknym momentem, myślę, była projekcja filmu Między sąsiadami i wzruszenie publiczności, kiedy dwójka bohaterów w sędziwym wieku, Polka i żydowski chłopiec, spotykają się po 70 latach. I to jest zwycięstwo dokumentu nad publicystyką. To się nigdy nie uda, nigdy nie uda się dojść do dialogu samą publicystyką, argumentami, oskarżeniami obydwu stron. Tutaj jest ludzka, autentyczna historia spotkania, są autentyczne słowa, autentyczne łzy, autentyczny dystans też tego Janka, który został profesorem historii i on nie chce nawet mówić po polsku do tej dziewczynki, teraz już babci, dla której to całe życie było ważne, żyjąc w tej małej społeczności, że ona wie, jak zginęli ci rodzice, że ona nie boi się o tym mówić, że ona chce tą prawdę przekazywać. I to Twórca tego filmu dosyć ostro mówił, że nie chcemy tylko mówić o dobrych czynach Polaków, ale gdzieś, kiedy po prostu cały świat jest przeciwko tobie, jest jeden współczujący człowiek, jest jakaś jedna łza, która się nad tą zbrodnią polała. Tych łez i tych wzruszeń było więcej. Ja bardzo wierzę w siłę dokumentu, w siłę takich ludzkich historii, w tej walce też z antysemityzmem. Z antysemityzmem, który to jest polski antysemityzm w kraju w zasadzie bez Żydów. I myślę, że bardzo gdzieś jestem dumna z Muzeum Polin i to jest takie muzeum na miarę europejską, światową. I nie można gdzieś zapomnieć w tych publicystycznych bataliach, że Żydzi byli obywatelami Polski.
Gitaar. Wat ik weet is dat Bram met zijn vader is gevlucht voor de nazi's.
Skrzypce, porcelana, książki to przedmioty zostawione przez deportowanych Żydów.
En voordat hij ging vluchten heeft hij zijn viool aan mijn vader in bewaring gegeven.
Historie przedmiotów i ich właścicieli, którzy nigdy już nie wrócili, i historie ludzi, którzy chcieli tym przedmiotom oddać cześć, szacunek lub zwrócić je prawowitym właścicielom, a nie zawsze było to możliwe.
Joden hebben natuurlijk geprobeerd om een deel van hun eigendommen in veiligheid te brengen. Op de dag dat de familie van Straten werd opgeroepen om zich te melden voor die vernieuwende tewerkstelling, heeft Tineke van Straten drie boeken haar arbeid in herinnering gegeven om te bewaren.
Nie wrócą. O takiej odpowiedzialności trudnej, emocji tych
En dat is door de buurjongen Verschoof altijd gedaan.
Het leed wat is aangericht, de concentratiekampen en de vernietigingskampen, is niet reparabel.
osób, które nic dla właścicieli tych przedmiotów często już nie mogą zrobić, oprócz zwrócenia ich rodzinie, przekazaniu ich do muzeum.
Je kunt bepaalde aspecten van dat onrecht wel herstellen. En dan heb ik het over de roof van bezittingen, maar ook het afpakken van eigendomsrechten. Het is zo op mijn huid gaan zitten. Mijn eigen verhaal zit er ook in.
Że poprzez przedmioty oddajemy szacunek tym, którzy już po.
Ik bewaar het. Ik zal er goed op letten. Maar dit is dus op de een of andere manier ingewikkelder om afstand van te doen.
Te skrzypce nie wrócą.